Opowiem wam dziś bardzo smutną opowieść. Opowieść o marzeniach, dążeniu do celu i o przeszkodach, jakie w życiu czekają na każdego z nas. Sytuacja ma miejsce w 1994 roku. Będąc studentem czwartego roku na nieistotnym wydziale, nie wiodłem życia jak inni studenci. Owszem, mieszkałem w akademiku, chodziłem na wykłady, ćwiczenia itd. Jedyne, co mnie różniło od reszty, to brak imprezowania. Ciągle namawiany mówiłem, że to strata czasu, pieniędzy i zdrowia. Unikałem dziewczyn, niechciane studenckie ciąże były na porządku dziennym. Miałem jednego przyjaciela, który mnie rozumiał. Mówili na niego Sprężyna. Nigdy nie poznałem jego prawdziwego imienia. Miał bogatych rodziców, którzy mieli jedyny sklep we wsi, z której pochodził. Płacił nawet profesorom, by utrzymywali jego imię i nazwisko w tajemnicy. Każdy znał Sprężynę. Pod koniec drugiego roku bardzo pomogłem mu nadrobić materiał i docenił to. Mieszkaliśmy razem w pokoju 203 i wiedliśmy spokojne życie. Ludzie cenili go za szczerość i dobre rady. Ćwiczyliśmy jogę i czytaliśmy dobre książki. By odciąć się od niepotrzebnych zajęć, wyrzuciliśmy radioodbiornik na śmietnik. Pewnego razu wychodząc z akademika ze Sprężyną, widzieliśmy, jak jakaś dziewczyna ubrana w koszulkę NZS-u i dżinsy wieszała plakat na drzwiach akademika. Cześć, Sprężyna! Hej, Anka! Wesoło odpowiedział Sprężyna. Dziewczyna zarumieniła się i popatrzyła na mnie. Nie znała mojego imienia, nie miała pojęcia, że istnieje. Cześć, powiedziała do mnie. Cześć, powiedziałem speszony. Widząc moją nieporadność, kumpel dokończył rozmowę i Janka poszła wieszać plakaty gdzie indziej. Co za dziewczyna. Miała piękne, długie blond włosy i śliczne zielone oczy. Serce zabiło mi mocniej, gdy patrzyłem, jak od nas odchodzi. Spojrzeliśmy na plakat. Było na nim napisane: dnia 3 listopada na terenie naszej uczelni o godzinie 19 odbędzie się koncert Krzysztofa Krawczyka, gwiazdy światowego formatu. Zapraszamy. Wstęp płatny. Bilety do nabycia u przewodniczącego NZS-u. Musimy tam iść, ucieszył się Sprężyna. Pewnie, że musimy, odparłem, nie mając pojęcia, kim jest wąsacz patrzący na mnie przenikliwym wzrokiem z plakatu. Jego postawa i kapelusz, który nosił, świadczyły o tym, że musiał być zajebistym człowiekiem. Musiałem zobaczyć go na żywo. Poza tym byłem pewien, że spotkam tam Ankę. Dni mijały, a ja tylko odliczałem czas, który pozostał do występu. O bilety nie musiałem się martwić. Sprężyna tego samego dnia podarował mi bilet. Dla niego to był niewielki wydatek. Minęło kilka tygodni i nadszedł dzień koncertu. Ścisk w żołądku był tak ogromny, że nie mogłem sobie włożyć nic do jedzenia.
W końcu nadeszła godzina 19 i weszliśmy na halę, w której odbywał się performance. Tłumy wskazywały na to, że ten wąsacz jest lubiany. Ba! Wielbiony! Nigdy go nie słyszałem ani nie widziałem. Zastanawiałem się, jak zajebiście będzie wyglądał i jak bardzo zajebisty ma głos. W momencie pojawienia się wąsacza na scenie wrzawa tłumu sięgnęła zenitu. Szał publiczności był niepowtarzalny. Elo studenty! Gotowi na rozpierdol! Wykrzyczał gwiazdor. Nie sądziłem, że publika może być jeszcze głośniejsza, ale nigdy później nie usłyszałem nic podobnego w moim życiu. A więc się zaczyna. Publiczność zaczęła rytmicznie klaskać, skandując jego imię i nazwisko. Nazywam się Krzysztof Krawczyk! Właśnie wydałem moją nową płytę pod tytułem Gdy nam śpiewał Elvis Presley, ale jebać to! Jedziemy z klasykiem! Kto lubi bale? Ponowna fala entuzjazmu przeszła przez zgromadzonych. Zobaczyłem Ankę, która przeciskała się przez ludzi w moją stronę i stanęła obok mnie, szydząc razem z tłumem. Zaczął śpiewać. Ty jedna umiesz w życie grać, świat z przymrużeniem oka brać. Gdy trzeba i nie trzeba w głos się śmiać i na przekór wszystkim zmieniać nagle zdanie, noż jak się wkurwiłem. Takie gówno! Jak można tak chujowe rymy wypuszczać do ludzi w ogóle? Dalszy tekst również nie przypadł mi do gustu. Chujowe! Krzyknąłem nie wiedzieć czemu. Nagle Krzysztof przestał grać. Chujowe? Napisz lepsze, to pogadamy. Wyprowadzić go. Ale tak nie można! O gustach się nie dyskutuje! Broniła mnie Anka. W hali zapadła zupełna cisza. Wszyscy czekali, jak zakończy się to spięcie. O gustach się nie dyskutuje, wypierdalaj! Zezłościł się wąsacz i klasnął w dłonie. Komuś jeszcze się nie podoba? Nikt nie odezwał się słowem. Dwójka ochroniarzy Krawczyka zbliżała się ku nam, a studenci rozstępowali się jak Morze Czerwone przed Mojżeszem. Zostaliśmy wyeksmitowani z hali koncertowej. Krawczyk dokończył koncert i pojechał w dalszą trasę. Tego dnia ktoś po raz pierwszy wjechał mi na ambicje. Mam napisać lepsze? Żeby wiedział, że napiszę. Razem z Anką zostaliśmy wyrzuceni ze studiów przez dziekana. Rozesłał on także informację, żeby nigdzie nas nie przyjmowali. Wtedy pierwszy raz przekonałem się, że Krzysztof Krawczyk nie jest tylko piosenkarzem, ale również ma ogromny wpływ na ludzi. Anka została moją dziewczyną. Rozpoczęła się nasza wspólna podróż na szczyt list muzycznych. Ona była mi natchnieniem, a ja zacząłem pisać teksty. Szło mi równie chujowo co gra na gitarze, bo nie umiem grać. Podróżując po Polsce w poszukiwaniu szczęścia, dotarliśmy nad morze. Był rok 96. Postanowiliśmy z Anką wziąć ślub i w końcu skonsumować nasz związek.
Tu pojawił się problem. Zapisując się na pierwszy wolny termin ślubu, ksiądz oznajmił, że nie udzieli ślubu wrogom Krzysztofa Krawczyka. I powiedział też, że nie mamy co szukać, bo i tak wszystkie kościoły w Polsce wiedzą o naszym czynie sprzed 2 lat. Po raz kolejny dowiódł swojej władzy. Na darmo był też wjazd za granicę kraju, gdyż celnicy mieli podobne zdanie na nasz temat. Pisałem wiele listów do Sprężyny. Okazało się jednak, że został on przyjacielem Krawczyka, a jego rodzina została honorowymi obywatelami Zielonej Góry. Krzysztof zakazał Sprężynie kontaktu ze mną pod karą śmierci. To były ciężkie czasy. Na jednej z dzikich plaż nad Bałtykiem spotkałem grupę ludzi. Okazało się, że również naprzykrzyli się w Krawczykowi. Mieli oni wielkiego Volkswagena ogórka i stare radio. Jeden z nich grał co noc na gitarze, a inny walił w bębny. Razem z Anką często biegaliśmy po plaży, niby goniąc wiatr. Pamiętam, że zawsze biegając gubiła klapki. Pewnego wieczoru, gdy wszyscy poszli spać, ja i Anka postanowiliśmy przyrzec sobie miłość do końca życia. Zaczął padać deszcz. Dotknąłem jej kolan. Niebo było pełne gwiazd, ale dziś ich nie liczyliśmy. Zaczęliśmy się kochać. Gdy traciła dziewictwo, zaczęło się dziać coś niespodziewanego. Okazało się, że Krzysztof Krawczyk zaaplikował w jej błonie dziewiczej truciznę, która miała ją zabić po jej przerwaniu. Ostatnie, co pamiętam przed jej śmiercią, to jej radość, która zmieniła się w konwulsje, które w deszczu do złudzenia przypominały taniec. Anka zmarła, a ja płakałem do rana. Chciała wiecznie trwać na plaży, więc wraz z dwoma chłopakami ją tam zakopaliśmy. Przez następne dni piłem dużo alkoholu. W mojej głowie składały się słowa piosenki.
Lubiła tańczyć, pełna radości tak, ciągle goniła wiatr, spragniona życia wciąż zawsze gubiła coś, nie chciała nic.
Te słowa zawsze budzą we mnie żal. Chłopaki stworzyli linię melodyczną. Miesiąc później wysłaliśmy gotową piosenkę do wytwórni. By nas nikt nie rozpoznał, nazwaliśmy się Rotary i chuj wie, co to znaczy. Nasza piosenka zdobyła większą popularność niż Za tobą pójdę jak na bal. Nie da się ukryć, że Krawczyk się wkurwił. Po 2 latach odnalazł nas i kazał ogłosić koniec działalności. Jebany wąsacz usunął mnie nawet z Wikipedii. Nazywam się Grzegorz Porowski, lider grupy Rotary. Ale i tak kurwa myślicie, że lubiła tańczyć to jebany Myslovitz.